Jesteś pięknym dzieckiem miłości, powstałym ze źródła nieskończoności. Rozwiń swe skrzydła, rozwiń swe skrzydła i odważnie leć, odważnie leć.
Witajcie kochani. Serdecznie dzisiaj chcę powitać mojego gościa. Moim gościem jest Ewa Wiśniewska, która podczas dziewiątego Konwentu Otwartego Serca będzie prezentowała bardzo ciekawy temat. Temat dotyczy dzieci. Wiadomo, że dzieci w dzisiejszej kulturze, w dzisiejszym systemie są narażone na specjalne trudności czy problemy, które my po prostu chcemy przezwyciężać, chcemy iść do przodu i Ewa jest świetnym przykładem osoby, która z całą determinacją wzięła sprawy w swoje ręce i założyła leśne duchowe przedszkole o nazwie Kwiat Życia. Kochana, czy możesz nam coś opowiedzieć na ten temat, przybliżyć swoją działalność oraz swoją pasję do pracy z dziećmi?
Witam Was bardzo serdecznie. Bardzo lubię opowiadać o naszym miejscu, o tym, co tworzymy, dlatego że jest to coś innego, coś, co wymagało trochę wyjścia poza jakieś znane schematy, które były do tej pory, ale czułam już od wielu lat taką wewnętrzną potrzebę, żeby stworzyć takie miejsce. Lubię, lubię tworzyć nowe rzeczy, coś innego. Czuję, że jest taka potrzeba na takie miejsca. Sama mam też synka, który ma cztery lata, więc to jednocześnie było też i dla niego, i dla innych. Nasze miejsce jest nazywane leśno-duchowym przedszkolem. Często to słowo duchowe jest takie niejednoznaczne, nie wiadomo, co ono ze sobą niesie, ale nasza duchowość polega na tym, na otwarciu, na otwarciu na y, przyrodę, na otwarciu na energię, na ród, na przodków, na, z mojego podejścia, już będąc wiele lat w takiej duchowości, na taką bardzo podstawową duchowość, ale ona daje tą wolność, bo każdy później indywidualnie, w każdej rodzinie może wybrać sobie swoją drogę. Także nasze przedszkole jest tym nietypowym właśnie z aspektem tej duchowości, ale w innych aspektach dzieci są nadal dziećmi oczywiście, więc mamy fajny, wspaniały, duży teren, więc dzieci mogą naprawdę korzystać z darów przyrody w taki bardzo dla nich budujący i odżywczy sposób. Mamy zwierzęta, mamy kury, króliki, ale one, wiecie, nie są traktowane jako zwierzęta, tylko jako takie istoty, z którymi my rozmawiamy, się o nie troszczymy. No to jest wszystko zupełnie takie, dla mnie to jest codziennością, dla tych dzieci też jest to codziennością. Dla osób obcych, które przychodzą i z zewnątrz nas oglądają, no to niektórzy to są zdziwieni, ale dla nas to jest taka naprawdę codzienność, że czy te kury, czy te króliki, czy jak przyjeżdżają do nas jakieś tam inne zwierzęta, że no po prostu my do nich mówimy, witamy się z nimi, rozmawiamy, no i to, to jest, to jest normalne.
E, nasze miejsce też jest bardzo, jeszcze opowiem, oparte na takiej wspólnotowości z rodzicami, no bo bez dzieci, dzie-, dzieci są, ale rodzice, całe rodziny, to jest właściwie coś, na czym nam też bardzo zależy, mm, żeby wspierać całą wspólnotę i to jest coś, jeden właśnie z naszych czterech filarów, jedno to duchowość, drugie to wspólnota tych rodzin całych, to jest bardzo ważny nasz aspekt. No i zaraz może tu w rozmowie wyjdzie, jak my tymi wspólnotą, jak żyjemy, jak to się wspiera, właściwie jak, jak ten twór, to nasze przedszkole, to nasze miejsce, to kwiat życia stał się taką żywą istotą, tak naprawdę z tymi wszystkimi istotami przyrody, które tam są na miejscu, e, z duchami roślin, zwierząt, e, każdej istoty, która tam przychodzi. My staliśmy się takim żywym tworem, ja to przynajmniej tak widzę.
Jejku, wiesz, powiem Ci, jak o tym mówisz, to ja czuję, wiesz, czuję Twoją radość, Twoją pasję, Twoją ekscytację, to, że to życie, o którym mówisz, które opisujesz, to po prostu stało się właśnie Twoją rzeczywistością, a ta duchowość, która jest jakby założeniem samego kwiatu życia, tak, to jest też pewnego rodzaju codzienność, w której ta duchowość ma być, tak, że nie jest ona niczym odrealnionym, gonitwą po prostu za czymś, co jest niedostępne, tylko jest po prostu sposobem życia blisko natury, blisko zwierząt i, i tą integracją, to jest przepiękne, co robicie, ponieważ integracja dzieci z rodzicami, uważam, osobiście uważam, jest kluczem do przemiany dzisiejszego świata, do zmiany świadomości ludzi na świecie, ponieważ wiadomo, często jest tak, i może ty również to obserwujesz i opowiesz coś na ten temat, że te zmiany, które następują u dzieci, również manifestują się później u, u, u rodziców. Że często jest tak, że problem danego dziecka jakby dotyczy rodzica i jeżeli wy prowadzicie jakby ten temat takiej integracji rodzin, to jest to po prostu niesamowicie ważna obecnie praca. Hmm.
Tak, y, to nasze miejsce właśnie moim założeniem, zresztą ja tak uważam, dzięki jednym z moich nauczycielek, Jadwidze Najrze, ona często nam opowiada o tym, żeby łączyć duchowość z materią. I właśnie to miejsce ma łączyć tą duchowość z materią, z codziennością, że ta duchowość ma być naszą codziennością. Zresztą drugi z moich ważnych nauczycieli, Lucis, też właśnie o tym mówi, że duchowość to jest to, co my żyjemy w codzienności. Więc y, my przeplatamy tak naprawdę. Dzieci się witają, mamy krąg, on już jest jakimś tam aspektem też, ale czy mm, dużo pracujemy z minerałami, czy na przykład mm, jakby taką mm, narzędziem głosu, który przekazują dzieci jeden drugiemu, jest albo ametyst, albo jakiś orgonit, więc jakby oni w codziennych swoich czynnościach jakby wplatają, wplatają tą duchowość. Jeśli mamy jakąś podjąć decyzję albo coś, co na jakiś temat, coś, o coś ich pytam, to rozmawiamy o tym, jak oni czują i oni już wiedzą, że wtedy kładą sobie ręce na sercu, lewą rękę na sercu, żeby połączyć się z sercem, drugą czasami na swojej podświadomości, żeby połączyć się z podświadomością, zamykają oczy i przychodzi do nich informacja, wiadomość. I dla nich to jest po prostu tak naturalne.
Albo jak robimy, pracujemy z misami na przykład, i jakieś dziecko akurat no jakby pracuje z misami, leży, ja, ja gram na tych misach, mówię, żeby sobie posłuchały, czy teraz przyjdzie do nich jakieś zwierzę mocy, coś im powie w trakcie tego, mówię, bo to jest taki moment, kiedy może przyjść i oni mi mówią później, że temu to powiedziało, temu to, temu dało taką wskazówkę i to jest dla nich po prostu taka zwykła codzienność. Później oni biorą to zwierzę mocy, to, które do nich przyszło, kartę, biorą do domu, śpią sobie z tym zwierzęciem pod poduszką, żeby jeszcze w snach, bo wiedzą, że w snach też jeszcze może do nich przyjść i z nimi porozmawiać. Więc to jest taka tak naprawdę taka codzienność, ale taka przeplatana, wiecie, bo to To nie dzieje się tylko to. Oni są normalnymi dziećmi. Pomiędzy, pomiędzy właśnie złapaniem się za sercem i skontaktowanie ze swoim środkiem, ze swoim, swoim wyższym ja, pomiędzy tym jest walka, kłócenie się o łopatkę, kto komu zabrał i wiecie, i budowanie zamków z piasków i różnych innych rzeczy, więc oni są naprawdę z dziećmi, po prostu dziećmi, które nie mają zablokowanej tej możliwości wyrażania siebie, swobody, nie są zamknięte w budynku, nie jest ograniczona ich potrzeba też ruchu i dzięki temu no, oni mogą być po prostu sobą. I dzięki temu, że są sobą, czy jak ktoś ma przyjaciela, którego inni nie widzą i to jest wszystko wspierane, to jest wszystko normalne, my mówimy, że no oczywiście tak jest. On, im jakby nie zamykają się te przesłony, które normalnie w tradycyjnym wychowywaniu dzieci się zamykają, dorośli im zamykają tak naprawdę te przesłony różnych ich talentów, no tutaj oni nie mają tego zamykanego, więc to nie jest tak, że my znaczy może robimy coś dobrego, ale czy robimy coś specjalnego, my po prostu im często nie przeszkadzamy w tym, co oni już mają. Oczywiście, że też jesteśmy przedszkolem, prowadzimy zajęcia, które ich rozwijają też edukacyjnie, ale w tej, tej sfery duchowej po prostu dajemy im przestrzeń, pokazujemy, tłumaczymy im niektóre rzeczy, ale dla nich to jest tak naturalne, bo nigdy im nie powiedział nikt, że tego nie ma, że to nie istnieje i to jest dla nich tak naturalne, że to jest no jakby niesamowity, ja tak widzę, niesamowita wartość dodana dla nich i oni będą z tym już żyć, z tym jako pierwsza kartka była właśnie tym zapisana, że to jest normalnością, codziennością, że to się wszystko im przeplata i to jest cudowne. A z tymi rodzicami, z całymi wspólnotą, no to, to jest jeszcze piękniejsza sprawa. Ja e, tworząc to miejsce zapraszałam, zapraszałam no, tak duchowo, wewnętrznie, zapraszałam rodziny, istoty, z którymi się umówiliśmy na tą podróż właśnie w tym przedszkolu w taki sposób całe, e, całe właśnie rodziny. I często jest tak, że za pomocą dzieci, dzięki, może nie za pomocą, dzięki dzieciom, bo rodzice chcą dobrego miejsca dla dzieci, zachodzą zmiany w całych rodzinach. Oni są mm, często na początku swojej drogi takiej duchowej, ci rodzice są gotowi, otwarci na to, wiedzą, że to jest, ale jeszcze nie są z tym ekspertami, no ale te dzieci wiedzą, że chcą się w tym rozwijać i one, te dzieci zapraszają tych rodziców w to miejsce i dzięki temu ci rodzice też się rozwijają, razem z mamami robimy sobie kręgi kobiet swoje, Więc jakby tam jest dużo takiego wsparcia, takiej energii kobiecej płynącej. Mamy też nadzieję, że męskie kręgi też zaraz niedługo wystartują i one też będą, ale też całymi rodzinami i rodzeństwem, wszyscy, wszyscy, babcie, dziadkowie mogą przychodzić, całymi takimi rodzinami się spotykamy, czy właśnie na ognisku, we wspólnej przestrzeni, mamy wspólne warsztaty, więc to jest jakby bardzo, bardzo budujące, bo tego w dzisiejszym świecie tak na co dzień brakuje takiej wspólnoty, życia w takich wspólnotach. Jesteśmy porozrzucani w różnych miejscach. Często macierzyństwo jest samotne bardzo takie dla kobiet, które, które zostają z tymi dziećmi i po prostu takie sieciowanie, takie wzajemne wsparcie jest kluczowe. Bo tak naprawdę to, co się dzieje u dzieci, z czym dzieci przychodzą, co nam pokazują w przedszkolu, to to nie jest, to jest, to jest system rodziny cały. Oni pokazują, co się u nich dzieje, więc tak naprawdę mamy bardzo taką fajną otwartość z rodzicami właśnie tych dzieci i, i, i rozmawiam ja z nimi, jakby no dużo swoich prywatnych tematów, dużo prywatnych rzeczy o sobie wiemy i mamy tutaj taką łatwość, lekkość rozmowy w tym swoich, no często trudnych rzeczach, no bo teraz jest intensywny czas na ziemi, dużo różnych rzeczy się dzieje. No i te, oni też czują, że mają wsparcie, nie tylko dzieci mają wsparcie w przedszkolu, ale też oni, dorośli. No i to jest takie piękne, bo tak naprawdę jak zaczynałam z tym przedszkolem, to ja myślałam głównie o tych mm, dzieciach. Chciałam, żeby był aspekt tej rodziny, wspólnoty, ale pod kątem dzieci, żeby dzieci wiedziały, że tam cała rodzina może być. A teraz widzę, jak, y, jak ci dorośli, oni też będą w tym wzrastać i jakie to jest dla nich wsparcie, jako wspólna droga. No właściwie każdego dnia mnie to zaskakuje.
Powiem Ci, kochana, że nie wiem, czy wiesz, że aspektem tego Konwentu Otwartego Serca, dziewiątego Konwentu Otwartego Serca jest integracja rodziny. I na zdjęciu plakatu jest mężczyzna, kobieta i dziecko, które wychodzi z kwiatu, w zasadzie z drzewa życia. Wszyscy razem są połączeni, ponieważ tylko to połączenie jest jakby takim pierwotnym zapisem, do którego my mamy powrócić, do naturalności, do dzikości serca, do kontaktu z swoim wewnętrznym głosem, co powiedziałaś, z wyrażaniem siebie, że najpierw uczymy się, tego nas nie uczyli w szkołach, tak? Że najpierw uczymy się tego wglądu w siebie, żeby te poczucie wartości, które zostało gdzieś w dzisiejszym świecie zagubione, odbudować, ale dzieci to wiedzą, tak? Jest bardzo dużo dzieci, które ja znam, którym sama też byłam, dzieci, które przyszły z, z pamięcią, całkowitą pamięcią istnienia, a na które po prostu zostały pewne nakładki i wzory Matrixa i rodzin nakładane. I to, co ty robisz, to, co jakby robicie w swojej pracy, że mówisz, że są kręgi męskie, kręgi, kręgi żeńskie i jeszcze dodatkowo praca z dziećmi jest kluczowe w tej chwili, uważam, że jest kluczowe dla działań po prostu, które teraz w tej cywilizacji nowej ziemi mamy po prostu tutaj wspólnie, wspólnie robić czy współtworzyć. Tym bardziej, że jeszcze chciałam się Ciebie zapytać takie jedno pytanie. Sztuczna doba sztucznej inteligencji, komputerów, po prostu jakby ten temat, y, który odciągnął nas troszeczkę od naszego wnętrza, tak? Dużo dzieci obecnie po prostu um, gra w różne gry, które po prostu są już tymi programami, które próbują odciągnąć jakby od tej naturalności. Jak ten temat wygląda tutaj u Was w Waszym przedszkolu? Czy po prostu te dzieci jakby, bo to jest jeszcze na tem- temat przedszkola, to pewnie jeszcze nie ma tego tematu mm, komputerów, prawda? Nie ma. I może nawet w ogóle tego już nie będzie, bo nie będzie po prostu tego kodu.
Nie ma. Nie ma.
To jest cudowne.
Nie, no, no nie ma. Jakby w ogóle to może tak, bo jakby na co dzień jesteśmy tym leśnym przedszkolem, ale też y, robimy popołudniowe różne zajęcia dla dzieci jakby mm, nie naszych przedszkolnych, czasami szkolnych, czasami w weekendy, przez wakacje były półkolonie i tu mamy takie fajne odniesienie do tego, bo wtedy były u nas dzieci starsze.
Super. Mhm. Mhm.
No i jak gdy organizujemy te półkolonie przez wakacje, to mamy takie podejście, że jest zero telefonów, zero elektroniki w ogóle, nie?
Super, super.
No i ci rodzice czasami się obawiają, jak to będzie. To tak naprawdę przez ten cały czas chyba żadne z dzieci w ogóle nas, a były przez całe wakacje robione półkolonie, sto siedemdziesiąt dzieci było u nas jakby przez te wszystkie terminy.
Mhm.
On, tam nawet nikt nie zapytał i nie miał potrzeby, ponieważ jak one mają tam taką przestrzeń, tyle rzeczy różnych do robienia, tyle atrakcji, one po prostu jak mają rozpalić ognisko i krzesiwem, to je tak zajmuje, że tam nawet nikt nie ma sekundy przemyślenia o jakimś telefonie, bo to jest, bo to jest prawdziwe. Nawet powiem wam taką ciekawostkę, na jednych właśnie urodzinkach takich leśnych organizowanych, bo to, to jakby to też się odbywa, jedno dziecko próbuje rozpalić właśnie tym krzesiwem ogień, próbuje, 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 no i on sam do siebie, sam za nim on mnie nie widział i on sam do siebie mówi tak, pół życia w tego Minecrafta gram, a ja prawdziwego ognia rozpalić nie umiem. I po prostu ci rodzice mówią, Jezu, <laughs> mówię, no cudownie, nie? Że on sam do tego doszedł i on był sam sfrustrowany, że on przecież tyle czasu na to poświęcał, a on takiego zwykłego ognia nie umie rozpalić. Więc y, jakby to jest trochę nasza część, jakby, że my im dajemy zajęcia, które ich interesują, ale to też jest magia tego miejsca po prostu, tego, że tam jest taki niezachwiany kontakt z przyrodą, więc ja widzę, że to jest dużo większy wpływ tej przyrody i te dzieci wcale nie potrzebują żadnych komputerów, telefonów, oni są zafascynowani po prostu tymi prostymi rzeczami, tym kontaktem.
Tak.
Dzieci, które mają często, no jakby w przedszkolu nie, ale te półkolonijne, które mają na przykład jakieś różne wyzwania takie emocjonalne, czy tam te wszystkie właśnie teraz i A D H D i inne rzeczy, no to oni tam po prostu zupełnie inaczej współpracują.
Tak.
Ale to znowu powiem, jakby powtarzam, nie widzę, że to jest aż bardzo tak duża nasza zasługa, tylko po prostu tego miejsca.
I na Konwencie Otwartego Serca będziesz po prostu w sposób taki naturalny pracować z kartami zwierząt mocy, to też, żeby przybliżyć jakby dzieci do, do tego, w jaki sposób one też odbierają pewne obrazy, jak znajdują po prostu w tych obrazach swoje własne wskazówki, bo to jest piękne, co też powiedziałaś, Że dzieci same w sobie znają, to jest cudowne i uważam, że to jest absolutnie bardzo ważne organizowanie tych kolonii dla dzieci, że pewnie ustawiłyby się kolejki do Was, <laughs> rodzin, które chciałyby za wszelką cenę po prostu zmienić już te istniejące wzorce, w szczególności te związane z sięganiem przez dzieci po komputer czy tak dalej, bo jest bardzo dużo uzależnionych dzieci, jest bardzo dużo problemów po prostu emocjonalnych wypływających z, te, z kontaktu z technologią i z wciąganiu dzieci właśnie w technologię. Ja to też mówię, bo sama jestem matką i tego doświadczam, dziecko chodzi do normalnej szkoły i mój Michał po prostu sięga też po, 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 po komputer czy, czy, czy gra czasami w te gry, po prostu nie udało mi się tego uniknąć, ale jak najbardziej będę inspirować się tym, tobą, kochana, żeby jak najczęściej po prostu czy kolonie, czy wyjazdy, dziecko, nawet tak jak mówię, bo my możemy apelować też do rodziców, którzy po prostu żyją normalnie tutaj w świecie, żeby jak najczęściej po prostu korzystać z takich metod, gdzie dziecko spędza dużo czasu w naturze i może znajdywać swoje własne inspiracje. Powiedz jeszcze, kochana, na zakończenie, podczas Konwentu Otwartego Serca będziesz prelegentką tego konwentu, czy, czy możesz opowiedzieć o tym, co tam się będzie działo, jaki masz pomysł na warsztaty?
Trochę opowiem właśnie o tym trochę bliżej, trochę dokładniej, jak wygląda życie, codzienność naszego przedszkola, w ogóle skąd to się wzięło, jaka to była droga do tego, żeby w ogóle do tego miejsca dojść. Troszkę o tym opowiem, trochę właśnie opowiem, jak wygląda nasz rytm dnia, e, jakie osoby z nami współpracują, no bo tak naprawdę bez, e, dziewczyn, które jakby też są tam i z dziećmi, no tego miejsca by nie było, ale to by, tego miejsca by nie było, gdyby nie rodzice, którzy dzieci zapisali, gdyby nie my, gdyby jakby nie kadra, jakby wszyscy tam są równoważni i tworzą całość. No i tak sobie właśnie pomyślałam, że takim dla nas przynajmniej mm, rzeczą, która bardzo ładnie można pokazać, jak pracujemy z dziećmi, są te zwierzęta mocy, bo dzieci też jakby w różny sposób z nimi pracują i będziemy chcieli zrobić, ale tu już dużo więcej nie zdradzę, trochę o, po prostu zrobić takie ćwiczenie, żeby dorośli zobaczyli, jak my po dziecięcemu pracujemy z tymi zwierzętami mocy i zro-, zrobimy z nimi właśnie też takie ćwiczenie, taki mini warsztat w ten sposób, em, no, z różnym, z różnym właśnie takim spojrzeniem na te zwierzęta mocy. Każdy będzie się kontaktował w jakiś sposób, y, z tym swoim zwierzęciem, które na ten moment do niego przyjdzie, no bo wiecie, to mogą być zwierzęta mocy, mamy takie, które mamy na całe życie albo na dany moment też, więc zobaczymy, jak, jak to będzie, ale no będzie ten aspekt całej naszej pracy, opowiedzenia, jak to w ogóle wygląda, na czym my się opieramy, jak żyjemy w tej naszej, y, przedszkolnej społeczności, plus właśnie taki mini warsztacik o zwierzętach mocy, ale z ujęcia, jak to robimy z dziećmi, żeby każdy mógł to swoje wewnętrzne dziecko na chwilę obudzić do tej zabawy i z lekkością, bo tak naprawdę dzieci charakteryzują się tym, że one mają lekkość w tym wszystkim.
Tak, tak.
Chcą, to robią, nie chcą, to nie robią, oni nie będą udawać. Tam na przykład nie da się, znaczy może by się dało, ale my tak nie robimy, nikogo zmusić do jakiejś pracy, żeby coś zrobił, jakiś warsztat, żeby wziął udział.
Oni, gdy uczestniczą, to nie uczestniczą całym sobą. Nie robią, bo wypada, bo trzeba. No i tak jak właśnie nasze wewnętrzne dziecko. Ono nam pozwala z tą lekkością i radością w czymś uczestniczyć, w takiej prawdzie.
I tym pięknym akcentem zakończymy ten wywiad. Jeszcze powiem tylko jedno. Z tyłu, za tobą, w tym magicznym lesie, pięknym, radosnym, szczęśliwym, pełnym kolorów, znajduje się Feniks, bardzo kolorowy i cudowny. Za mną również na drzewie siedzi Feniks, zwierzęta mocy, które symbolizują tak naprawdę odrodzenie, bo te nasze Feniksy już są kolorowe, odrodzone, radosne, piękne, pokazują, że te wszystkie przemiany, które obecnie zachodzą na Ziemi, są możliwe do ogarnięcia. Nie trzeba po prostu się tym za bardzo przejmować, wystarczy być sobą, powrócić do tej naturalności, wziąć sprawy w swoje ręce, tak jak ty to zrobiłaś. I tym miłym akcentem zapraszamy wszystkie osoby na konwent, żeby właśnie brać sprawy w swoje ręce i stać się tym kolorowym, radosnym feniksem dla siebie i dla swoich dzieci. Dziękuję Ci, kochana, za ten wywiad i zapraszamy wszystkich na konwent.
Dziękuję. Zapraszamy.
Dziękujemy.